Witajcie, rodacy! Comica wypuściła swoje najnowsze mikrofony bezprzewodowe. Vimo C to małe i uniwersalne rejestratory w dobrej cenie, ale czy w parze idzie jakość? Oto test. Front opakowania minimalistyczny z fotką sprzętu ze środka. Na tyle producent umieścił parę ikonografik z informacjami technicznymi. Urządzenia są bardzo dobrze zabezpieczone na czas transportu, siedzą w dodatkowym twardym etui. Te wykonane jest naprawdę porządnie, a na górze jest jedynie nazwa producenta. Naokoło mamy pojedynczy zamek plus rączka do przenoszenia. Po jego otwarciu zobaczymy kabelek USB-C do ładowania jednostek, dwa elastyczne przewody z dwoma mini-jackami 3,5 mm do połączenia z np. aparatem. Jest również adapter, jeżeli nie macie mini-jacka w jakimś urządzeniu, a ostatnie co mamy to prosta instrukcja obsługi w języku angielskim. A tak wygląda TX i RX od razu po wyjęciu. Pierwsze co poczujemy to bardzo niska waga i małe wymiary i te detale wyświetlam Wam na ekranie. Jakość plastiku jest dobra, a spasowanie wszystkich elementów jest wzorowe. Na plecach mamy mocny klips, więc do każdego ubrania spokojnie możemy się podpiąć, ale to później zobaczycie w moim teście. Pod spodem mamy wszędzie piny do ładowania, a TX-y mają dodatkowo port USB-C do odsłuchu, o ile sobie tam podłączymy jakieś słuchawki. Maksymalnie Vimo C podziała 8 godzin na jednym ładowaniu, a jeżeli to dla Was za mało, to producent dał nam takie plastikowe etui, które również jest powerbankiem. Dzięki niemu możemy przedłużyć żywotność TX-a i RX-a o kolejne 8 do 10 godzin. Najważniejsze kryje się u góry. To tu mamy mikrofon mogący nagrywać w jakości 48 kHz i 24 bitach. Nie jest to może topowa jakość, ale na pewno sporej większości osób ta wystarczy. Fajnie również, że jeżeli będziemy nagrywać na podwórku czy w środowisku, gdzie jest wietrznie, to te dwa zdechłe koty pomogą w eliminacji szumów. Na boku TX-ów mamy dwa przyciski funkcyjne, od włączenia i przyciszenia, no i parowania czy włączenia usuwania szumów z tła. Jak widzicie, nie ma tutaj dużo, a jedynie najważniejsze funkcje. Na RX-ie znalazł się mały LEDowy wyświetlacz. Ten pokazuje nam najważniejsze informacje, jak i poziom głośności poszczególnych mikrofonów. Na boku przycisk od włączenia i zmiany trybów pracy z mono czy stereo, a na drugim ustawimy głośność jednostek plus USB-C do odsłuchu. Łączność to 2,4 GHz, co powoli robi się standardem, jako że mamy niemal zerowe opóźnienia, jak i bardzo duży zasięg, bo nawet 200 metrów od transmitera.
Vimo C to mikrofony uniwersalne. Możemy ustanowić połączenie z laptopem, telefonem, aparatem czy niektórymi kamerami sportowymi. Sztos. No a co z jakością audio? Tą słyszycie od początku tego materiału, bo to właśnie Comiki używam, aby nagrać dla Was audio tej recenzji.
Jeżeli chodzi o wady, z chęcią bym tutaj widział możliwość nagrywania na karty microSD, ewentualnie możliwość podpięcia mikrofonu krawatowego, to również byłby plus, bo nie wystawałby aż tak bardzo ten pipek tutaj właśnie. Na pewno fajnie działa ten zdechły kot, bo te boczne podmuchy wiatru są ładnie wyłapywane i nie będziecie słyszeć takiego chrz, chrz, chrz. Usuwanie szumu również działa poprawnie, bo tutaj z tyłu mam drogę, jeżdżą samochody po takim bruku, a wy na pewno tego nie będziecie słyszeć, a wyłącznie tylko mnie. Cena 500 zł z AliExpress, z oficjalnego sklepu od Comiki i to jest fajny stosunek jakości do ceny, no bo sami słyszycie tą jakość, ona jest tutaj naprawdę bardzo dobra. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończyłem program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.